Siema, witam w kolejnym odcinku z Michał. Dzisiaj będziemy robili antypranka Dariowi 337. Dario, chodź tutaj, chodź do mnie. Chodź do mnie. O, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Gdzie jesteś?
Chodź do mnie. Ja jestem w zagrodzie mojej. Chodź do mojej zagrody. Chodź, raz, raz.
No dobra, siema.
Chodź tutaj, chodź. Chodź, idź za mną.
Ej, no znów?
Idź za mną. Siema, widzowie.
Poczekaj, tylko zjem marchewkę złotą.
To jest, idź za mną.
A mogę się tepać?
Nie. Idź za mną.
Dobra. Zabijesz go?
Nie, idź za mną po prostu.
Pomóc ci?
Nie, chodź. Widzisz to?
Tylko mam ciebie zombie. Zombie. Zombie, mam przewalone. Uciekam.
Mały zombie, mały zombie.
Szkielet.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź, bo mój koń obrywa. Chodź. Widzisz to?
No.
Zobacz na tabliczkę.
Wow!
Kliknij w łóżko.
Ale
Kliknij w łóżko. Jak fajnie? Pusty.
czerwony.
Jest, masz jeszcze konia.
A mogę to sobie potem przebudować?
Wolałbym nie, ale jak bardzo chcesz, to możesz.
Bo chciałbym mieć większe to pomieszczenie, szczerze.
Ale tak jest ładniej, tak właśnie jest ładniej. Tak jest bardziej przytulnie.
A koń ma siodło?
No ma.
A ma zbroję?
No, ma tą. Zobacz, brązową ma.
A zobacz. O, dał mi się. A którym się sprawdza, co ma?
E.
Dobra, dzięki, Michał.
No, to jest antyprank. Marzyłeś o bazie, prawda?
No.
To proszę bardzo, załatwiłem ci bazę. Ach. Prosty, fajny antypranczek. Masz teraz swojego konia, więc będziemy mogli razem jeździć. Chodź, chodź swoim koniem. Chodź, pojedziemy razem.
Poczekaj.
I czekaj, czekaj, musimy ci jeszcze zrobić przejście dla konia. Mikołaj, tu jest przejście dla konia jakby coś. Dario, Dario. Dlaczego niszczysz? Odbudowuj to.
Dobra. Bo zauważyłem, że tu jest miedź.
Dobra, możesz tu mieć kopalnię, możesz tu mieć kopalnię. Stary, chodź, ja twojego konia zaprowadzę na miejsce.
Ja tu sobie właśnie robię taki magazynek ala i kopalnię.
Chodź, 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 chodź.
Mój koń, a co mu się daje, żeby...
Złote marchewki.
Ej, to mój koń, oddawaj.
Ja chcę go tylko zaprowadzić.
A dobra. A jest już dzień?
No.
Dobra.
Chodź, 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 chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź. Chodź za mną. Chodź za marcheweczką.
Ej, szczerze, Michał, masz 4 deski?
No. Niestety nie mam.
Dobra. Bo ja muszę zdobyć deski. Ej, dlaczego tu jest dziura?
Bo to jest wejście na konia. Wejdź, zaprowadź konia tutaj. Tylko to musi być niestety... O Jezu.
Nie, poczekaj! Shift! Co się dzieje? Dlaczego ja tak zginąłem? Co się stało?
Zginąłeś?
Prawie. O nie. Ej, dlaczego kiedy wchodzę na niego, to mi zabiera życie?
Bo jesteś w bloku, bo on jest wysoki.
A tobie zabiera życie właśnie?
No.
A masz jakąś linę?
Nie mam.
Szkoda.
Ej, a dlaczego zabrałeś tutaj łóżko? Stawiaj łóżko. Łóżko tylko komplikuje wszystko.
No wiem, ja tutaj będę miał łóżko. Ja tutaj będę już...
Nie tu miej łóżko, bo tak to jest bardzo trudno konia wyprowadzić.
A już wiem, jak ja chcę tutaj mieć miał. Dobra, to zrobię to łóżko tutaj. Przesuń tylko tego konia. Dobra, już masz. Ej, Michał!
No.
Znalazłem właśnie żelazo.
No wow, chodź, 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 chodź.
A masz jakiś obraz czy coś?
Weź tego konia stąd wyprowadź.
Nie, nie mogę. O.
Nie w tą stronę! No idziesz, idziesz, idziesz. W WSD jakbyś chodził. Czekaj,
Nie, nie. O nie! O, nie! Zginąłem raz, trzy razy.
4 razy już zginąłeś.
Nie no, trzy.
4.
Buduję mu takie przejście. Oj, sorry, Michał, zniszczę to.
O.
Co ty robisz z tą zbroją?
Ukrywam ją, żeby koń ci mógł przejść.
Bo ja mu tu buduję przejście właśnie. Buduję mu to właśnie. Buduję.
Weź ogarnij tego konia, weź przenieś tego konia. Jezu. Koń mnie zablokował, halo.
O nie, shift, shift. Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
A, bo on jest zablokowany o ten szalker. Ej, stary, weź ten szalker, ten tutaj. Masz. O!
Wybudowałem mu tu właśnie przejście.
No patrz, masz konia. To bieraj swojego konia, ja biorę swojego i jedziemy.
Poczekaj, zjadła mi.
Bieraj swojego i jedziemy.
Dobra, już jadę. Ja sobie zrobię właściwie tutaj takie meblowanie.
Ej, robimy wyścigi. Robimy wyścigi na torze startowym. Dawaj.
Ej, a Michał, mogę sobie zrobić to małe przemeblowanie, żeby było mi łatwiej z koniem i wszystko.
Dobra. Dobra, możesz. Takie 3, 4. Pierwszy byłem.
Wygrałem.
Nie pierwszy, bo ja stanąłem. Bo da się robić łotery w ogóle na konia. Dario.
Dobra, jeszcze. O Jezu, prawie bym wpadł. Lecę do mojego domku.
Już masz 4 śmierci, więc jesteś ostatni na razie, niestety, Dario. Ale to naprawimy, jak będziesz miał części Boga. Lub mega Boga. Czekaj, ile ja mam? Ja mam całego seta plus raz, dwa, trzy.
Ej, masz mi konia przypilnować?
Znaczy raz, dwa, trzy, cztery. 4 dodać 4 równa się 8 razy 2, 16.
Ja lecę z nim do zagrody, bo nie mam gdzie go zostawić w trakcie przemeblowania.
Ej, te komendy widzowie to są adminowskie jakby coś, to... Bo ja też jestem...
Chłopie, co ty zrobiłeś? Koń!
O, chcieli, żebym ci do ciebie tepnął, no to ci tepnąłem.
Nie powiedziałem, żebyś tepnął.
No ja tak usłyszałem.
Mówię, że idę do zagrody.
A gdzie jest twój koń?
Koń wpadł do wody.
Której?
O, jest! Uff. Dobra, będę kończył.
Dobrze, także widzowie. Pa.